Zapraszamy bardzo serdecznie dzisiaj na godzinę 18:30 na Tęczowe Newsy z Łodzi. Dziś będę rozmawiał z Łukaszem Sakowskim, który uchodzi za transfoba, osobę, która neguje transpłciowość. Sam niegdyś, jak mówi, był nieuczciwie zdiagnozowany. Sfałszowano jego diagnozę. Niektóre media z kolei mówią, iż zapraszanie Łukasza Sakowskiego jest wątpliwe moralnie. A co sam Łukasz Sakowski pisze? Trans kobiety to mężczyźni na estrogenach po operacjach upodabniających ich ciało do kobiety i z fikcją prawną w dowodzie osobistym. Transmężczyźni to kobiety na testosteronie i po operacjach upodabniających ich ciała do mężczyzn z fikcją prawną w dowodzie osobistym. Będę między innymi pytał o to, a wy? A wy może macie jakieś pytania do Łukasza Sakowskiego? Serdecznie zapraszam. Można je wpisywać w komentarzu do tego filmiku. Zapraszam.